Add to the couples counseling. Open that shit wide, let me see how big your mouth is.
Siemaneczko, witajcie ziomeczki.
Yo, yo, yo.
W pierwszym odcinku na spontanie, ciekawa nazwa, nie? I teraz nieco nie powiem, w drodze na fryteczki, bo za hajs z reflinków zamiast zupek chingek możemy sobie dzisiaj zjeść fryteczki. Tyle, że jedną porcję, bo na więcej nie starczy. No niestety. Ten głodny Kimi, głodny Rezi w opisie zapraszamy.
Tyle.
<laughs> Pomyśleliście, dużo kreatywnych nazw było fajnych, niektóre były, szczerze mówiąc, żenujące, ale też były i fajne, także niektórzy się postarali, więc finał jest taki, że w końcu stanęło na tym, że wymyśliłem sobie, że też to chyba widziałem gdzieś, coś tam jakoś podobnie, ale sformułowanie w końcu jest to na spontanie, to będzie ta stała nazwa tej serii, będzie ona polegała na tym, że raz na jakiś czas będziemy coś tam nagrywali ciekawego i nagrywali, czy też będę sam nagrywał na spontanie, to jest najważniejsze i to jest też fajne, że nikt nie zarzuci tego, że to nie jest śmieszne, bo to nie zawsze ma być śmieszne, to jest backstage, to jest poza YouTube'em, w sensie, że takim rezigiusz kanał i tak dalej.
Na spontanie.
Czasem się to Kimi pojawi, czasem może ktoś inny, a główny zamysł jest taki, że jest to na spontanie. Tym zapraszam was...
Makijaż.
Co? Makijaż?
Makijaż, stary. Takiego czegoś nie widziałem.
To jest... Ja też nie widziałem takiego kebaba. To był kebab czy jakiś...
Kebab makijaż.
What the fuck? No, bo będziemy teraz jechać na najlepszy kebab w mieście.
We wsi.
Hashtag Bodzio. We wsi, sorry, we wsi.
Najlepszy kebab we wsi.
I no i co? No i pojedziemy na kebab, by zjeść frytki, bo to mają mega frytki, szczerze mówiąc. Dużo Dying Lightu ostatnio ponagrywałem. Nie dość, że też sam, to jeszcze, ty zresztą dzisiaj mi przerwałeś.
Bardzo dużo.
Nie wiem, czy widzieliście ten filmik, sobie zobaczcie na głównym kanale, gdzie Kimi pod koniec mi wbił, 10 minut tylko filmik trwał, bo dłużej nie było w stanie, bo już jechaliśmy właśnie teraz, to jest ten wyjazd, przez który przerwaliśmy nagrywanie.
Są ważniejsze rzeczy do zrobienia.
Są rzeczy ważne i ważniejsze, okej? Są rzeczy ważne i ważniejsze. No i taki jest finał, no. Dobra, widzimy się na frytkach, bo zaraz mi bateria padnie. Uuu.
Mamy już swoje fryteczki, które kupiliśmy sobie.
Czekaj, co tam jest gdzieś tam z tyłu.
Mamy frytki!
Było kilka reflinków, mamy frytki. Ma być więcej.
Możemy jeść.
Będziemy mogli potem kupić dwie porcje. Wow!
<laughs> Coraz lepiej, coraz lepiej.
Zaszalejemy! Popatrz, tutaj profesjonal kamerzysta, zaraz tutaj wszystko zrobi. Będzie dobrze. Proszę. I zadam do pytania, Rezi, czy ty wszędzie z tym patykiem chodzisz? To dla waszej wiadomości
Rezi, a po co ci ten patyk?
to jest jedno wielkie, długie dildo. Dla Kamila. Właśnie ja tu kaszlę i bez szalika na dwór.
Ale jutro już powiesz, tato, ja się już dobrze czuję, ja już mogę jechać.
O.
Dobry pomysł, Kamil. Tak zrobimy. No nie, ziomeczki.
To był bardzo spontaniczny odcinek, no.
Na spontanie.
No to nie ma...
Aha, no i piszcie, czy fajna nazwa. Jak nie, to możemy zmienić jeszcze, bo to jest pierwszy odcinek. Zapraszam was na kanał Kamila, zapraszam was na kanał mój, z którego chyba zresztą przyszliście, ale nieważne.
Dajcie reflinki, bo ja chcę mieć swoje frytki, Remek chce mieć swoje frytki, ale na razie...
Więc to następnym razem to ja myślę, że zaszalejemy, kebaba sobie kupimy, okej?
Okej.
Kurde, będzie poziom. Też styganka.
Woo!